Hej kochani! Dzisiaj spełnię swoją obietnicę i otworzę Coral Castle. Ale to nie wszystko. Mam tu jeszcze trzy małe pudełeczka w kształcie muszelek. W każdym z nich skrywa się sześć morskich stworzeń. I ostatnia niespodzianka. Wypełniona wyjątkowymi hatchimals.
Su, Su!
Tak, Sami?
Miałem się ciebie pytać, kiedy będziemy otwierać Mermal Magic? W końcu! Su, Su! Od czego zaczynamy?
A od czego chciałbyś zacząć?
Hmm... Od tego.
Nie ma problemu. Sprawdźmy, co kryje się pod etykietą. O, wygląda jak prawdziwa muszla. A tak przy okazji, niespodzianka. Pokażę wam. Dobrze, zdejmujemy folię. Ups, nic nie szkodzi. Bywało gorzej. Okej, gdzie moje naklejki? O, tutaj. Przyjrzyjmy im się z bliska. Ale ładnie się błyszczą. Cudowne! Poznajmy naszych bohaterów na żywo, a nie z obrazka. I wow, ale słodkie! Hej, obraziłeś się? Odwrócę cię, o wiele lepiej. Które z was wybrać? Ciebie! Patrzcie, jakie śliczne! Zobaczmy, kto jest w środku. Otwieranie pierwszego Hatchimals jest takie ekscytujące. Nie mogę się doczekać. Puk, puk, jest tam kto? Widzę cię. O, ciekawy kto to? To żyrafa. Ma srebrne skrzydła na plecach. Zaczekaj tu, a ja wydostanę resztę twoich przyjaciół. Szkoda, że muszę zniszczyć jajeczko. Ale inaczej nie wydostanę zwierzątek. Kto tam? O, patrzcie! Mogę już wyciągnąć. To maleńka sowa. Słodka, sowo-jednorożec, interesujące. A to co? A, trzyma jakiś szafir. Urocze. Razem na pewno nie będziecie się nudzić. Ciekawe, co tu znajdziemy. Zaraz się przekonamy. Dobrze i... Ach, ta skorupka szybko się otworzyła. Kto tam? Ktoś żółty. Wow, to kurczątko. Ups, dobrze się schowałeś. Spójrzcie, to kurczak trzymający w skrzydełkach diament. Odpocznij tu sobie.
Wow, wyglądacie jak zespół.
Sue, zapominasz o katalogu. Gdzie on jest?
Ale sami ja...
Trzymaj.
Okej, to pomóż mi z tym. Dasz radę?
Och, pewnie.
Sam lubi mieć wszystko pod kontrolą, ale bardzo pomaga. Spójrzmy. Tu mamy naszą Owlicorn. Znalazłam jeszcze Girio. I... A tu jest Penguala. Super! Uwielbiam otwierać Hatchimals. Świetnie się przy tym bawię. Mam nadzieję, że wam też się podoba nasza kolekcja Mermal Magic. A teraz pora na... Spójrzcie tylko. Chodź do nas. Ale niezwykłe zwierzątko. Patrzcie. Ma skorupę, mały dziób i błyszczące skrzydełka. A w rękach trzyma szafir. Zaczekaj tu. Zebraliśmy prawie całą tęczę. Pora na przedostatnie zwierzątko. Otwórzmy je i sprawdźmy, kto się tu ukrywa. Hej, maleńki, pokaż się. O, ale słodki. Wygląda trochę jak dinozaur. Prawie skończyliśmy. Gdzie jest Sami? Sam, Sam.
Raz, dwa, upsik, już idę, Suzy.
Co to jest? Mieliśmy umowę.
Sue, tak jakoś wyszło, to znaczy nie wyszło.
Ech, Sami, bułka z masłem. Patrz i ucz się. Dziwne, że się tobie nie udało. Spójrz, łatwizna. Zobaczmy, kto jest w środku. O, ciekawe. Kim jesteś? Wow, to mały, błyszczący fioletowy wilk. Ale ma piękny ogon z futerkiem. Uroczy. I też trzyma szafir.
O, Sue, jesteś czarodziejką.
Ech, tak. Dobrze, zaznaczmy nasze zwierzątka w katalogu. Mamy Antigle, Bertle i Foxfine. Super! Pora na kąpiel. Uuu. Uwaga na cieplutki prysznic. Mam nadzieję, że się wam spodoba. Dobrze. Uhu. Super. A teraz najlepsza część. Kamienie naszych słodziaków powinny zmienić kolor. Wystarczy delikatnie potrzeć, żeby usunąć górną warstwę. O tak! Super! Teraz jest fioletowy. Twoja kolej, Owlicorn. Siup! Jeszcze troszkę. Idealnie.
Sue, włóż je wszystkie razem, bo nigdy nie otworzymy zestawu Coral Castle.
Świetny pomysł, Sami. Tak zrobię. Plum! <laughs> Pobawmy się trochę. Okej, patrzcie. Kamień wilka też jest fioletowy. Pasuje do niego idealnie. Teraz Antigle.
Jego kamień zrobił się zielony. Ale piękny szmaragdowy odcień. A jakiego koloru są wasze kamienie? Złoty i znów fioletowy. Musicie mi zdradzić, gdzie je znajdujecie. Nie mogłam się zdecydować, które teraz wybrać, więc otworzyłam oba. Mamy identyczne naklejki, ale mam nadzieję, że w środku znajdziemy różne zwierzątka. W takim razie poznajmy naszych bohaterów. Zacznę od tego. Zaraz cię stąd wydostanę. Wow, kogo my tu mamy? Wychodź, słodziaku. No hej, ale jesteś piękny. Podobają mi się twoje kolce na głowie. Hejka! Sprawdzę, jak wygląda twój znajomy. To się tu ukrywa? Ech, sprawdźmy. O, coś niebieskiego. To maleńka kaczuszka. Urocza. Kwa, kwa. Jej szafir wygląda jak walentynkowe serce. Mamy tu królestwo śpioszków. <laughs> Gotowy się wykluć? Do dzieła! O tak! No już! Takiego już chyba mamy. No cóż, na pewno się zaprzyjaźnią. Otworzę jajko z drugiego zestawu. Ciekawa jestem, kogo tutaj znajdziemy. Dobrze. To małpka. Patrzcie, jaka jest śmieszna i puszcza nam oczko.
Sue, kiedy nauczysz się zaznaczać je w katalogu bez mojego przypominania?
Teraz. Zajmij się tym.
Ech.
Sprawdźmy, kto dołączy do naszej kolekcji. Gorilla Bee, Draggle i Duckle. No i gotowe. Otwórzmy resztę zwierzątek. Ale ten czas leci. Bardzo podoba mi się otwieranie takich zabawek. Sprawdźmy, kto tu jest. Wow! Hej, koleżko! To chyba Hipcio. Na pewno. Ale urocze skrzydełka. <laughs> I patrzcie na te zęby.
Sue, znalazłem kurczaka!
Nie chcę cię martwić, ale już takiego mamy.
Ech, no cóż, szczęście to moje drugie imię.
Teraz wezmę jajko z tej muszli. Może to? Pocieramy, aż będzie różowe i rozłupujemy skorupkę. Kto tam? Wow, interesujące. Wygląda trochę jak ptak i trochę jak miś. Okej, twoja kolej. Gotów się wykluć?
No już. I bum, ekstra. Ciekawe kto to. O, to Owlicorn. Już taką mamy. Nic nie szkodzi. Im więcej słodziaków, tym lepiej. A więc, kogo teraz znajdziemy? Oby to było coś nowego. Sprawdźmy i... Oj, ciebie już znam. No cóż, hej śpioszku, co ci się śni? I ostatnie z tego opakowania.
Sue, chcę spróbować jeszcze raz.
Serio? No dobrze, powodzenia!
Dzięki.
Mam nadzieję, że mu się poszczęści. O, patrzcie! Jednak to ja mam szczęście. Ale słodki miś. Z różowymi, błyszczącymi skrzydłami. Zaczekaj tu, niedługo cię odhaczę w katalogu. To ostatni Hatchimals z tej wyjątkowej serii. Ciekawe, kto to? Puk, puk, można? Sprawdźmy. Oj, ciebie też już mamy. Pora odznaczyć was w katalogu.
Sue, szczęście jednak nie jest najważniejsze.
A co jest?
To, żeby widzowie polubili nasz filmik, prawda? Zostawcie łapkę w górę.
Nie wstydź się i usiądź wygodnie. Wow, mamy całą kolekcję! Znaleźliśmy Berakit, Hip Hatch, a nawet Hummingbird.
Ech, ech. Gotowe.
Na co?
Na imprezę w basenie.
Przykro mi, ale nie ma dla ciebie miejsca. Ale dzięki za wodę, w samą porę. Nie zapominajcie, kochani, że powinna być w temperaturze trzydziestu sześciu stopni Celsjusza. Zamieszam wami troszkę. To kto pierwszy? O, patrzcie, to nasz wspaniały Hummingbird ze swoim czerwonym szafirem. Zostań tu. Wezmę teraz ten niebieski klejnot. Kto to taki? To Gorilla Bee. Podoba mi się twój szafir. Idealnie pasujesz do reszty. Kto następny? O, to smok z niebieskim szafirem. Bardzo modny ten kolor. Całkiem ładną kolekcję uzbieraliśmy. Następny to kaczuszka, kwa kwa, ze swoim różowym kamieniem. W każdym towarzystwie znajdzie się romantyczka. O, widzę jakiś żółty dzióbek. Hej, ty też masz niebieski klejnot.
Odpocznij sobie, leniuszku. I ostatnie zwierzątko to hip hatch z pięknym kamieniem. Super! No proszę. Mamy całą kolekcję. Przechodzimy teraz do najfajniejszej części. Będziemy otwierać Underwater Aquarium i poznamy jego wyjątkowych mieszkańców. Zobaczmy zatem, co jest w środku. Wow! Ile tu kolorowych wodorostów! Tu chyba skrywają się nasze zwierzątka. Otworzymy je za chwilę. Teraz przyjrzyjmy się temu akwarium. Dno pokryte jest różnego rodzaju muszelkami. A światło, które przechodzi przez akwarium, sprawia, że wodorosty pięknie się prezentują. Okej, chodźcie do mnie. Pora was otworzyć. Ty pierwszy. Mam nadzieję, że uda mi się szybko otworzyć ten woreczek. Ach, zawsze mam problem z taśmą. Mm. Aha, mam cię. Teraz trzeba cię rozłupać. I gotowe. O, kto to? Wychodź, maleńki. Ups, to chyba jednorożec. Tak, na pewno, ale spokojny. Spójrzcie na jego róg i piękny kolor włosów. Oto pierwszy mieszkaniec naszego akwarium. Nie lubię zabawek w przezroczystych woreczkach, bo to żadna niespodzianka, ale i tak chcę je otworzyć. No hej, hej Sue, miło mi. Chodź, pokażę ci twój nowy dom. Mam nadzieję, że się zaprzyjaźnicie.
Sue, wiem, jak nie lubisz woreczków z taśmą, więc postanowiłem ci pomóc.
Dziękuję. Weź te trzy i zaraz wracaj.
Tak jest.
Poznajcie pomarańczowego smoka. Cześć. Usiądź sobie na górze. Idziemy dalej. I hop! Nie wstydź się, chodź do nas. Ten króliczek jest taki szczęśliwy, jakby cały dzień wygrzewał się na słońcu. Orange będzie twoim sąsiadem. Prawie skończyłam.
Sue, trzymaj.
Dziękuję, Sami. Puszcza nam oczko. Patrzcie na ten ogonek. Chodź, pokażę ci twoje akwarium. Usiądź sobie wygodnie. Hmm, dziwne. Dlaczego tylko dwa? Sam.
Sorry, Sue, nie mogłem się powstrzymać i otworzyłem jedno.
Nic nie szkodzi. Jesteś super.
<laughs>
To chyba zebra. Widzieliście kiedyś żółtą zebrę z różową grzywą?
Ale fajna. Plum, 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 plum. Tada! Okej, które teraz? To czy to? Hmm. Spróbuję oba naraz. Dobrze i hop, tada! Ekstra! Ty pierwszy. Spójrzcie, widzę coś różowego i pomarańczowego. Chodź tu do nas. Ale słodki kociak. Puszcza nam oczko. Ma ogon puszysty jak u lisa. Dołącz do wszystkich, Kiciu. Ostatnie jajko. Rozłupię skorupkę i zobaczę, kto to taki. Hej, to jelonek. Ale słodki. Mój ulubiony. Chodź ze mną. Cieszysz się, że dołączysz do akwarium? Tak jest, kapitanie.
Przegapiłem coś, Sue?
Sorry Sam, ale jesteś na to za duży. Przyjdź później na imprezę w Coral Castle. Dodajmy trochę magii.
Ech, jak zwykle.
Wow, cudownie, patrzcie tylko. Zmieniły kolory. Fajne, prawda? Zaznaczmy je teraz w naszym katalogu. Mamy Mer Dirolu, Mer Elefly, Mer Kangaroos. W tym rzędzie mamy Mer Draggle i Mer Chitri. Tu jest Mer Swatter, Mer Unikit i Mer ZBrush. Idealnie! To jak, kochani? Gotowi odkryć tajemnicę Coral Castle? Spójrzmy na tył opakowania. Wow! Mamy tu spinner z muszelek, królewską ślizgawkę, która wiedzie prosto do basenu. I dwie wyjątkowe zabawki w środku. Otwórzmy. Ups! Wow! Tu mamy tajne pokrętła, które odblokują zamek. Gotowe! Wezmę nożyczki i usunę to zabezpieczenie. Ciach!
Sue, nie jesteś ciekawa, co jest w skrzyni?
Zrozumiałam aluzję. Otworzę ją w takim razie.
Hurra!
Coś nie chce wyjść. Mam. Okej. Ale maleńka skrzynia. Sprawdźmy, co jest w środku. O, już mamy takie zwierzątko. Chodź tu, i tak chcemy cię poznać. Te małpki to chyba jakaś rodzina. Usiądź sobie tu wygodnie. A tu mamy króla Coral Castle. Ech, no już. Potrę serduszko i rozłupię skorupkę.
O, kto to? Jak myślicie? Ten słodki kiciuś puszcza nam oczko. Patrzcie tylko, wszyscy jesteście zaproszeni na imprezkę. Usunę jeszcze karton z zamku i gotowe. Wszystkie Hatchimals czekają na dobrą zabawę. Pora zobaczyć, jak będzie wyglądał zamek. Nasze zwierzątka mają niezły ubaw. Woohoo! Nawet gospodarz imprezki świetnie się bawi. Sprawdźmy, jak fajnie się ślizga na tej zjeżdżalni.
Jestem dzisiaj gościem honorowym. Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Muszę lecieć. Adios, amigos!
Podzielcie się jeszcze tym filmikiem ze znajomymi. Pa, pa, do zobaczenia!